Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie zachęcam do spotkań, które są rozmowami z prezesami różnych polskich towarzystw. Rozmawiamy, zszywając czy sklejając pewne działy medycyny na temat jednej z kluczowych metod prewencji, czyli rozmawiamy o szczepieniach z pulmonologami, kardiologami, lekarzami rodzinnymi, onkologami, angażując również specjalistów od szczepień. Mam taką ogromną przyjemność, żeby otwierać przestrzeń i Polskie Towarzystwo Medycyny Holistycznej pokazuje takie właśnie holistyczne, całościowe podejście do pacjenta, podkreślając znaczenie szczepień w różnych obszarach, którymi na co dzień się zajmujemy, bo pacjent, który przekracza drzwi państwa gabinetów, to jest pacjent wspólny, to jest nie pacjent diabetologa, kardiologa, nefrologa czy onkologa, tylko lekarza, który się nim ma całościowo zajmować i będziemy w tych rozmowach zachęcać Państwa do tego, żeby zrealizować podstawową zasadę naszych działań, czyli działanie prewencyjne i namawiać pacjenta do tego, żeby korzystał z tej oferty, która otworzyła się bardzo szeroko i zaszczepił się przeciwko RSV.